Jak no?
No jak, do telewizji. Siema! Witam was bardzo.
Siema.
Witamy was razem z Maciejem. Kolega Jarek już pobiegł nad rzekę, bo on nigdy nie czeka, zawsze świt, świt mówi, spieszno mu na te ryby, spragniony.
Witam.
Mamy 2 styczeń. 2 styczeń, no my dzisiaj zaczynamy swój sezon trociowy. Wczoraj odpuściliśmy, wiadomo, Sylwester, bal, alkoholik. Stwierdziliśmy, że już jesteśmy taternicy, za starzy. Stare dziadki już jesteśmy i sobie odpuszczamy. Te śmiganie po nocach nie do końca jeszcze z dobrą krwią. Więc dzisiaj rozpoczynamy swój sezon 2021 i rozpoczynamy go oczywiście trociowo. Filmik oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, piszcie, pytajcie. A ja już kończę. O, do Jarka już doszliśmy.
O, jest już on, jest on.
Jarek, są ryby? Są ryby?
Panie, bierze coś?
Będą. Będą ryby. Dobra, Jarek mówi, że będą, to będą. Uuu, tu jeszcze nie byliśmy na tym odcinku, a już mi się podoba.
A zobacz, jaka gruba woda, nie?
A już mi się podoba. Zobaczcie. Piękny zakręt, gruba woda. Ja już idę tam na te wyjście. Tam stoi na pewno i odpoczywa jeden kelt.
A jedę do drzewka, tam do drzewka.
Aczkolwiek jest niska, to może być na wlewie. Przy trawkach tutaj zaraz to zrobię. I łowimy pierwszą rybę. Zobaczymy. Wszędzie mówią, że słabo, wszędzie mówią, że nie ma ryb. Wszędzie mówią, że pierwszego było beznadziejnie, pojedyncze, pojedyncze ryby.
Sprawdzimy.
Może my to dzisiaj przełamiemy. Nie truję już dupki. Szukamy ryby. Słuchajcie, no przede wszystkim muszę zrobić zestaw. Dzisiaj pierwszy raz wędka ze mną River Master 2.90, River Master Spin 7.30 CW, taka fajna lightowa powiedzmy trociuwa, do tego Yoshida w największym rozmiarze 408, ale niestety pleciona szczupakowa żółta. Szybciutko nawijamy plecione. Jaką plecionę? X9, bardzo dobra, bardzo okrągła, bardzo taka śliska plecioneczka, 130 metrów, 0,16. Lecimy. Może dojdziemy do podkładu z żyłki, bo podkład musi być. Jak nie, to tutaj mam troszeczkę żyłeczki, to zawsze sobie można troszkę dowinąć. Chociaż to jest taka żyłka, jakby bardzo, bardzo było mroźno, to mam 0,28 żyłeczkę przygotowaną. Także ja nawijam. Jeszcze może ciuteczkę. Bardzo płytka szpula, znaczy mam tą nie głęboką, tylko płytką, więc 16 za dużo jej nie wejdzie. Także do rantu dowiniemy i starczy.
Myślę, że już starczy. Po co ma potem spadać? A, dużo nie zostało. Może z 10 metrów. Czyli jakieś tam te 115-120 metrów nawinąłem. Pamiętajcie, sprzątamy po sobie, nie zostawiamy śmieci. O. Ciach. Może tu, o. Tu mam taką ładną kieszeń, więc to też sobie wywalimy tu. Sprawdzenie jeszcze poprawności pracy, ale elegancko chodzi. Hamulec. A, pierwsze wkręcenie. A, serducho bije, morda się cieszy. No i tak jak w najlepszym śnie, zagarnięcie, nie? <laughs>
Chciałoby się.
No. Nigdy nie złowiłem za pierwszym rzutem. Nawet chyba nigdy nie złowiłem w pierwszym miejscu, wiesz? A niektórzy mieli takiego fuksa.
No ja złowiłem.
Ty złowiłeś, Maciej złowił, nie?
Na tym mrozie wtedy, co byliśmy z tym, z Łukaszem.
No. Co? Miałeś? Co? Dobra.
Z braku laku i bober dobry.
Kurde, powiem ci, że byłaby niezła jazda.
A jaka kiełbasa? Tu Marcinek stoi, tu. Kurwa, jakoś mi się rzuty nie wychodzą dzisiaj.
No już. No tam właśnie podawałem, ale troszeczkę, o.
Powiem ci, rzuty jakieś koślawe.
No trochę tak gdzieś zakręci górą, nie? Ajaj, po patykach.
Co?
Po patykach.
Ładna ta prostka tu, nie?
Bardzo ładna. Krzaczki, wiesz, te sprawy. Tam jest burtę, zobacz tamtą. Nie?
Głęboka burta, taka pionowa, nie?
Ta. No.
Wszędzie ryba może stanąć.
No. Widzicie, mamy taką fajną wlewę, podmyte gałęzie. Rynienka jest.
Podmyta burta. Takie fajne, fajna, fajna, głęboka burta z krzakami. Tu lekko płycizna po lewej stronie też krzaczki. Tam już tak delikatnie trochę dalej właśnie wypłyca. Już po mojej stronie robi się łacha, więc muszę podnieść kij, żeby woblerek zaczął chodzić do góry. Ale świetna jest ta burta, aż tam nawet pod te krzaki. W lewe zrobiłem woblerem. Takie miejsce, aż się prosi, żeby założyć wahadło i od razu pod burtą się wkręcać. Także jeszcze na długim dyszlu, bo to też jest ważne, żeby tak łowić na długim dyszlu. Obłowię sobie woblerem. Już kończę i potem założę wahadło i spróbuję powkręcać przy burcie. No i zmiana miejscówki. Jak jest dobra miejscówka, to warto ją zrobić na parę sposobów. Przy takich tych zwykłych miejscach tam możemy tak naprawdę po parę rzutów robić i przechodzić, nie tracąc czasu. Ale jak jest dobre miejsce, to warto nad nim trochę popracować. I najważniejsze, żeby też od samego brzegu już wkręcać przynętę, tak? Ten rzut był jak najbliższy. Nieraz tak jak tu łowię przy sobie, to popuszczam plecione, żeby ładnie mi zaciągło woblera jakby z prądem i on się fajnie w prądzie, w tym nurcie środkowym odwraca głową do mnie. O, tam już jest tak, że puka troszeczkę po piachu. Też ważne jest, żeby analizować rzekę pod takim kątem, że zobaczcie, mam te krzaki tutaj z mojej strony. Tak naprawdę jak podejdę już bliżej, to nie połowię, bo przynęta schodząca do brzegu będzie mi o nie haczyła. Czyli wykluczam sobie rzut. Każdy prawdopodobnie to ominął. Z dalekiego dystansu jestem w stanie pod kątem do nich dobijać przynętą i je obłowić. To też jest ważne, że nieistotne już bardziej pod kątem kształtu dna rynienki są takie miejsca, ale istotne pod kątem niedostępności, tak? Oczywiście tam też jest jakiś tam układ wody, który pozwala, że stanie tu ryba, o, ale łowię na bardzo dalekim dystansie, łowię, wtedy robię to koryto i robię tę dobitkę do tych krzaków, tak? Z takiego dalekiego dystansu jestem w stanie to obłowić i mogę mieć duże prawdopodobieństwo, że nikt wcześniej tam nie podał przynęty, no bo ci, co podchodzą bliżej, tak naprawdę dyskwalifikują się z rzutu. No jest już wahadełko i teraz do wahadełka trochę inaczej podchodzę, widzicie. Podchodzę lekko, lekko z prądem. Tak naprawdę łowię vis-a-vis siebie, ewentualnie lekko w dół. Ach, tam są jakieś syfy. Vis-a-vis siebie lekko w dół. Tak żeby fajnie się wkręcało w wodę. Oczywiście można też łowić na długim dyszlu, tak? Przytrzymany. Ach, pięknie. Pięknie chodzą te wahadła. Muszę sprawdzić, bo już nie pamiętam z nazwiska, RM inicjały. Za dużo tego jest. A ja nie mam pamięci do tych nazwisk.
Bezwiecznie, spokojnie. I jeszcze teraz delikatnie pruszy śnieg. Piękna sprawa. Jeszcze tylko brania i ryby brakuje. Teraz mamy trawki, charakterystyczne trawki. Takie trawki, mimo że tu jest szeroko i płytko, trzeba obłowić.
Nie, no bo poczekaj chwilę, albo połóż, ja wezmę.
Bo to są te łowne. O. A
Jemy kanapeczkę?
Zjadłbym.
ja też.
No i
Powiem wam, bo miałem zaproponować.
Wszystko na temat, bo ja na czczo.
no takie jedno przegryzionko małe, nie?
Dobra, to jemy. No co, jest godzina, jest południe. Południe, gryźliśmy wodę w trzech, minęliśmy z 10 osób spokojnie, nie? Do 15. Nikt nie zanotował brania, nie padła żadna ryba, u nas też nic się nie wydarzyło. Podjęliśmy tutaj burzę, mieliśmy burzę mózgów, podjęliśmy decyzję, zmieniamy odcinek, lecimy na swoje stare, sprawdzone, głębokie mety, może tam coś się wydarzy. Także jeszcze mamy chwilę czasu, zjemy jakiś ciepły posiłeczek i dalej gryziemy wodę.
Siema, kurwa.
<laughs> Nie biorą ryby. Chłopakom już pomału odwala, nie biorą ryby. Zmieniliśmy miejsce, pojedliśmy sobie strawki troszeczkę i próbujemy dalej.
Brzuch power i poprawka idzie.
<laughs> Ale już jest dobry humorek, także <laughs> no nic, no też o to chodzi. Czekamy, aż coś się wydarzy i wtedy tak powaga wtedy wejdzie do nas.
Kometa chyba spadnie prędzej, <laughs> niż my rybę złowimy.
O! Jest wkrętka. Piękna trawa tutaj. Ja ją zaraz obławiam. Cała wlewa i uspokojenie. Tu przy tych moich trawach powinna wyjść. Jakie fajne, głębokie tu trawy są. W dół tu spuść.
Dobra, zakładam woblera. Jarek mówi, że mam założyć woblera, przestać wodę hałasować, przestać mam rozwalać.
Ty w ogóle musisz się uspokoić, nie?
To.
No ty. Patrz, ja teraz rzut po srebro.
O, na wlewie.
To jest bardzo dobre rozmycie. To jest już takie miejsce, że tu można postać, wiesz? Aż tam do tego drzewa, nie?
Za drzewem też jest.
Też wlewa, no. A tu też i multki są i wszystko, nie?
Chyba zmienię ten boba trochę na może jaśniejszego.
A ja założę takiego bardzo głęboko chodzącego, wiesz?
Na tą wodę.
Żeby tam się tak wgryzał mocno. O, tego chciałem. No, bardzo głęboki wobler. Takiej fajnej, spokojnej pracy. Nie odblokowałem kabłąka.
No nie możemy jakoś namierzyć ryby. Nie dosyć, że my nie możemy namierzyć ryby, to tak naprawdę kogo nie spotkamy, to jest z takim wynikiem jak my, czyli z zerowym. Zrobiliśmy sobie znane takie dwa fajne, naprawdę fajne odcinki bardzo głębokiej wody, gdyż tak naprawdę ina dzisiaj jest bardzo, bardzo, czy tam w tym roku, bardzo niska. Zresztą jak pozostałe lata, ostatnie lata jest bardzo niska, bardzo niski stan wody, więc skoncentrowaliśmy się na takich bardzo, bardzo głębokich odcinkach. Te płycizny ominęliśmy, no ale ciepło, ciepło, nie ma zimy, nie ma mrozu. Jarek, a jak myślisz, gdzie jest ryba? Jest ciepło, nie ma zimy, nie ma mrozu. Ryba prawdopodobnie, mamy taką zawsze taką opcję, że jeżeli nie ma lodu na brzegach, jeżeli nie ma tej mroźnej zimy, jeżeli woda nie jest dobrze schłodzona, to ryba tak naprawdę po tarle szybko ucieka, nie?
W morzu. Już w morzu.
Szybko ucieka, nie dosyć, że była bardzo niska w okresie tarła, więc ona za wysoko nie weszła. Więc myślimy, że jest jej po prostu mało w rzece, a poza tym jest dosyć nisko. Także taki spontan, szybkie 2 godziny jeszcze łowienia, bardzo nisko przy samym Goleniowie i zobaczymy, czy się uda, nie? Także znowu się przemieszczamy, znowu zasięgniemy jakiegoś języka, popatrzymy gdzie tam, czy tam gdzieś jest jakaś rybka, czy tam coś padło i będziemy kończyć na dzisiaj.
Próbować trzeba.
Także jeszcze lecimy, spróbujemy, może coś się uda dołowić. I zobacz teraz, Jarek, klasyczne miejsce, zobacz. Ładny zakręt, zaczyna się prosta i krzaczek. Normalnie jak było metr wody więcej, krzaczek jest podmyty, lekko odbija prąd, pod krzaczkiem siedzi rybka? Siedzi. Teraz krzaczka nie ma, ale jest burtka.
Patyczek ładny.
Też może być rybka. Próbujemy, wkręcamy. Łowimy krótko, łowimy na dyszlu. Fajny ty taki troszkę żwawy ten prądzik tu. No nic, próbujemy. Całej pełni nadziei cały czas. Nie biorą dzisiaj nigdzie.
Kończy już się pomału ten dzień. No tak jak widzieliście, do tej pory nie udało nam się zaliczyć rybki na tym wyjeździe. W trzech, różne przynęty, różne metody. Wiadomo, że tą wodę gryziemy, chociaż to nie są płotki, szczupaki czy okonie. To są jednak trocie, które nie zawsze biorą i które wymagają troszeczkę więcej od wędkarza. Przede wszystkim dużo więcej szczęścia jest przy tych rybach potrzebne. No mówiłem, że niska woda, tak jak zawsze, od kilku lat nie sprzyja tym połowom nigdy. Zawsze jak była wysoka, wręcz powodziowa woda, zawsze były dużo lepsze wyniki i dużo więcej tych troci padało. Tak sobie teraz idę, bo idę po miejscach, których nie znam i szukam jakiejś takiej fajnej, fajnej miejscówki na sam koniec. No słuchajcie, troszeczkę też podzwoniliśmy, tak? Może tak raportowo bardziej. I też troszeczkę tutaj popytaliśmy ludzi. No nie trafiliśmy człowieka dzisiaj, który by miał kontakt z rybą. Już nie mówię, że złowił rybę, ale miał kontakt z rybą. I też, żeby słyszał o jakiejś rybie dzisiaj. Co więcej, podzwoniliśmy do kilku kolegów, żeby złapać informacje. Tu chyba sobie przysiądę na chwilę. Informacje z innych rzek. I co? I też nie było ryby. Gdzieś tam zawsze padnie, tak? Ale słyszeliśmy, że na Redze, przepraszam, słyszeliśmy, że na Redze padło jakieś sreberko 74, ale Keltowo nie. Tutaj informacje z Parsęty mamy tam, gdzie też ta mała ekipka nasza biegała. Nic nie widzieli, nic nie złowili. Jeszcze z innej rzeki mamy pomorskie informacje. Też zero dzisiaj ryb, wczoraj 5 wyjechało, dzisiaj żadna. Praktycznie tam chyba jedno wyjście, czy jeden spław kolega miał, także ewidentnie Ewidentnie coś się w pogodzie dzieje, tak? I tutaj no na pewno jeżeli jest ryba w wodzie, to zawsze coś wyjedzie i tu by można było powiedzieć najprościej, że nie ma tej ryby, tak? I najprawdopodobniej to jest prawda, że tej ryby jest mało, tak? Jest jej mało, dlatego jest ciężko. Chociaż nie mówię, że nie ma jej wcale. Ale tutaj opowiem wam pewną historię z życia trociarza, można powiedzieć, jaką kiedyś przeżyłem z kolegami na Łupawie i którą zawsze przytaczamy, jeżeli z kimś rozmawiamy i ktoś mówi, że a, nie ma ryby, nie ma ryby, ponieważ nikt nic nie złowił, nie bierze. Bardzo mała, kameralna rzeka, taka powiedzmy większa rzeka pstrągowa. Kiedyś świetna rzeka, sporo ryb padało, chociaż nie duże ryby, ja stamtąd mam największą 75 cm rybę, ale masę ryb takich 60, 60 tam parę centymetrów, dużo samców. Nawet po 2-3 na wyjazd ryby padały, także często kompletami się zaliczało te wyjazdy. 1 stycznia, rozpoczęcie sezonu, kolejne, chyba z 3 lata z rzędu tam rozpoczynaliśmy z kolegami sezon, bodajże drugie. Masę ludzi, bo się dowiedzieli oczywiście metodą pantoflową ludzie, że jest troszeczkę rybki. 50, lekko licząc, 50 osób na rzece. Słuchajcie, do południa bez dotyku. Wszyscy. Żadna ryba nie wyjechała, żaden spław, żadne pobicie. Nic, kompletnie martwa woda, bardzo płytka, bardzo czytelna woda, taka pstrągowa woda, że tak naprawdę można by było powiedzieć, że te przynęty były wszędzie. Nie wyjechała żadna ryba, nie było żadnego brania, żadnego pobicia. Oczywiście połowa z tych osób się wycofała, rozjechała się po innych rzekach. My byliśmy w kilka osób, zostaliśmy, część jeszcze ludzi też innych zostało. Nagle coś się zmieniło w pogodzie. Ja to zawsze mówię, że ta ryba mimo wszystko, że jedni ją łowią więcej, częściej, drudzy nie. Musi chcieć, musi się ruszyć, musi coś być w pogodzie, że ona, nie wiem, lekko się odsunie, wyjdzie, jest agresywna, interesuje się tą przynętą. Coś się ruszyło w pogodzie. Na jednym odcinku, gdzie kilka osób stało, widziałem w tym samym momencie 4 hole, tak, na przykład. Oczywiście do końca dnia padło sporo ryby, my sami zaliczyliśmy, chyba ktoś od nas miał 3 ryby, ja chyba miałem 2. Nie było osoby bez ryby, tak? Wszyscy złowili rybę. I teraz nasuwa się pytanie, jeżeli nie łowimy tej ryby, oczywiście najłatwiej powiedzieć, że jej nie ma. I najczęściej tak może być, że jest jej mało, ale czy na pewno? Tutaj możecie się właśnie odnieść do tej mojej historii z Łupawy. Tam wszyscy myśleli, że jej w ogóle nie ma, a się okazało, że było jej sporo. I słuchajcie, tam jest bardzo krótki odcinek, 5 km łowienia, ale tak naprawdę na 2-3 km łowiło się te ryby. To pokazało, że było jej sporo, była gdzieś poklejona i potrzebowała, żeby coś się zmieniło w tej przyrodzie, żeby była aktywniejsza, tak?
No to tyle <laughs> pod kątem takiej historii i jakby tej aktywności i chęci ryb do brań. Zostało mi jeszcze może z pół godziny łowienia, albo nam zostało pół godziny łowienia, także jeszcze tutaj zrobię ze 2-3 miejsca. Jeżeli coś się wydarzy, to oczywiście wam to pokażę. Jeżeli nie, no to kończę już ten dzień. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, do lajka, do komentowania, do wsparcia kanału. A ja kończę ten dzień. Jutro z Maciejem, może też z Jarkiem śmigamy na inną rzekę, odpuszczamy Inę i zobaczymy, czy tam coś się wydarzy i będziemy tam próbowali spotkać tą piękną, piękną rybę, jaką jest troć wędrowna. Także zapraszam Was oczywiście na relację jeszcze z tej drugiej rzeki. No i zobaczymy, czy uda się te dwudniowe męczenie, rozpoczęcie sezonu trociowego zaliczyć mi bądź któremuś z kolegów rybą.